Jest radio. Złote Przeboje. Wanda. dziewięćdziesiąt dwa i pięć F M w Krakowie.
I co Państwo na takie rozwiązanie? Zamiast tytułu medal pamiątkowy. Lukasz kropka Wojtusik małpka radioagora kropka p l. Czekam na Państwa opinie i komentarze w tej sprawie. Czekam także na propozycje gości, których powinniśmy zaprosić w kolejnych odsłonach programu. To był tydzień w Krakowie na antenie Radia Złote Przeboje. My tymczasem wracamy do rozmowy z naszym gościem. Jest nim Tymoteusz Ley, tancerz tanga argentyńskiego, autor akcji Taniec Męska Rzecz.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Krakowie.
W każdym razie przychodzisz tańczyć.
Nie, bo mnie się z kolei potańcówka kojarzy z taką bardzo fajną notabene y, y, imprezą w, na wsi, gdzie właśnie w remizie, no właśnie.
W remizie.
A nie chciałbym też znowu nawiązywać do kolejnego stereotypu. <laughs> No ale otacza, otaczają nas stereotypy, czyli tango może tańczyć każdy.
Ym, czy tango może tańczyć każdy? Może, każdy może spróbować. A, <laughs> czy każdy może tańczyć? <laughs>
Każdy może chcieć.
E, wiesz co, z tangiem jest tak, że mm, ponieważ mówiliśmy o tych, o tych um, e, o, o męskości, o kobiecości też trochę było. W tangu um, to jest, ten taniec jest, um, w tym tańcu tak naprawdę bardzo mocno powraca się do tych takich pierwotnych ról um, damsko-męskich. Czyli facet jest, który jest zdecydowany, który prowadzi, i kobieta, która, która podąża. Więc no te cechy trzeba sobie znaleźć. Więc ciężko powiedzieć, czy każdy może tańczyć.
No, czyli dominująca kobieta z uległym facetem może być, yy, może, może, może być różnie.
Zdarza się. To im się odwraca. To im się odwraca bardzo szybko.
Trzeba to przepracować w tańcu, jeśli dobrze rozumiem. Dobrze. Co tak naprawdę chcecie osiągnąć? No bo rozumiem, że tak, grupa już jest na Facebooku, jest fanpage, co jeszcze? Jak te działania będą wasze działa, wyglądały?
Wiesz co, ym,
Jest klip.
organizujemy tak, organizujemy teraz um, takie eventy na mieście, um, w kilkunastu miejscach, e, w takich właśnie um, lokalach, w których niekoniecznie organizuje się imprezy związane z tańcem, natomiast są to lokale, w których ludzie przychodzą się napić na przykład. E, I, i chcieliśmy w takich miejscach zrobić e, mm, właśnie takie trochę spotkania, gdzie będzie pokaz, gdzie będzie jakaś dyskusja, gdzie będzie jakaś lekcja mm, taka pokazowa, żeby uderzyć w ludzi, którzy, którzy może danego wieczora nie, nie są na milondze, ani nie tańczą czegoś innego, to znaczy, że być może jeszcze do nich <laughs> to nie dotarło, że, że, że tak można.
Mm, bo jednak e, Facebook e, czy internet są, są niestety o tyle ograniczone, że e, obecnie już filtrują nasz, nam informacje, prawda?
Mm.
Czyli mm, właściwie otaczamy się informacjami z, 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 gdzieś tam związanymi z naszymi zainteresowaniami, z naszymi znajomymi i tak dalej. W ten sposób można nigdy nie dojść do pewnych, do pewnych rzeczy, którymi się nie zajmowaliśmy.
Można nie zorientować się. Tak jest, że człowiek by chciał na przykład y, y, spróbować.
Tak.
A co daje taniec tobie? Tańczysz od wielu lat, no jesteś, że tak powiem, specem w swoim tanecznym gatunku, jeździsz po świecie.
Ja ci powiem tak, nie lubię mówić o, o tym, co daje robienie czegokolwiek, co daje na przykład taniec, co daje, nie wiem, uczenie się tanga, czy jakiegokolwiek innego tańca, bo moim zdaniem mm, pewne rzeczy powinno się robić po prostu z pasji. Jeśli pasjonujesz się czymś, to robisz to tylko i wyłącznie z pasji, tylko i wyłącznie po to, żeby to robić.
Mhm.
A co ci to daje? No, daje ci to pewnie to czy tamto, daje ci to możliwość ekspresji, daje ci to um, wiele różnych rzeczy. Natomiast nie robisz tego po to, tak? Moim zdaniem jest tak, że e, bardzo często ludzie zastanawiają się albo za, zaczynają się czymś zajmować, dlatego, że mają w tyle głowy jakieś, gdzieś w podświadomie do czegoś dążą, czegoś, coś chcą przez to osiągnąć, tak? Zajmuję się tańcem, bo chcę osiągnąć coś.
Mhm.
Bo, nie wiem, chcę poznać ludzi, ja jestem, a nie mam kolegów, nie wiem, czy coś takiego, czy koleżanki, albo się dowartościować, albo cokolwiek. A to jest bardzo zła motywacja, moim zdaniem.
To jest radio Złote Przeboje. Wanda dziewięćdziesiąt dwa i pięć F M w Krakowie.
Jak do tego podejść, do tańca i do tanga argentyńskiego, o tej męskiej postawie, w tym jakże podzielonym na rolę tańcu, gdzie mężczyzna gra naprawdę, chyba tak mi się wydaje, pierwsze ważne skrzypce. Rozmawiam z Tymoteuszem Lejem, specjalistą w tej dziedzinie, tancerzem tanga argentyńskiego, inicjatorem akcji Taniec Męska Rzecz. Do rozmowy wracamy za chwilę. Dzisiaj w programie jeszcze przegląd prasy. W nim między innymi radni, którzy chcą więcej kamer na krakowskich ulicach i poszerzająca się nam strefa parkowania. To jeszcze za chwilę w programie To był tydzień w Krakowie, a my wracamy do rozmowy tygodnia.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Krakowie.
Jeśli ktoś ma problemy, to powinien najpierw je rozwiązać, a później z całą szczerością wejść w, na przykład w taniec, tak? I robić to tylko i wyłącznie po to, żeby tańczyć. Po to, żeby gdzieś tam się wyrażać przez ten taniec. No, tak bym powiedział, to jest wyrażanie się przez taniec, tak samo jak ludzie grają na instrumentach, tak? Dla mnie to jest zresztą podobna, w pewnym sensie jest to coś podobnego, czy, czy, czy tańczenie, czy granie na instrumencie, mm, podobny roz, rodzaj wyrażania siebie.
Tutaj dodatkowo dochodzi kontakt z drugą osobą, czyli to jest trochę bardziej skomplikowane w tańcu. Mm.
A jak złamać ten stereotyp, który właśnie ciągle jest, że wiesz, że no jednak lepiej sobie siedzieć przy piwie, już zaweźmy do tego stereotypu.
Mm. Wiesz, tak naprawdę, ja ci powiem tak, w dzisiejszych czasach już bardzo dużo facetów tańczy. W ogóle dużo, dużo Polaków tańczy.
Mhm.
Um,
Nie no, ja wiem, że wszyscy tańczymy i to wszyscy prawie świetnie. Bo przecież jeżeli oglądamy, teraz znowu nawiązuję, pro, programy telewizyjne, to wszyscy jesteśmy ekspertami, wszyscy jesteśmy panią Pawlowicz i, przepraszam, innych jurorów nie pamiętam, ale, ale, ale wszyscy jesteśmy trochę ekspertami od tańca.
jest dla mnie prawda. Mhm.
To wydaje mi się, że jest jednak dobre przesłanie tych programów. Nie, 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 nie chcę być ich jakimś niezdecydowanym, niesamowitym obrońcą, ale wydaje mi się, że jednak dzięki nim dużo więcej też o tańcu, o jego rodzajach. Ja nie mówię już o tańcu z gwiazdami, bo o tej produkcji rozmawiam, ale o innych produkcjach, gdzie się tańczy, dużo więcej się dowiadujemy i poznajemy też takie nawet od rodzaje czy odmiany tańców czy ekspresji, które były no nawet dla mnie jako człowieka, który stara się szukać różnych ciekawych rzeczy, jako dziennikarz, no po prostu niesamowitym odkryciem.
Mhm, mhm. Tak. Zgadzam się. E, mówisz o tym stereotypie, że, me, że lepiej pić piwo, prawda, bo to jest bardziej męskie. Tutaj też nie do końca chodzi o to, żeby walczyć ze stereotypem, bo walczenie ze stereotypem to jest swoją drogą, tak? Natomiast mi się wydaje, że jest jeszcze taka grupa ludzi, która gdzieś um, w pewnym sensie się wstydzi tego, bo takie środowiska są, prawda, gdzie może nie, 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 nie warto się gdzieś tam tym zajmować, bo co powiedzą inni. A druga rzecz jest taka, że mm, mi się wydaje, że większość jednak tych osób, które mm, nie tańczą e, i tłumaczą sobie to tym, że siedzą na przykład, piją piwo, gdzie, podczas gdy inni tańczą i tłumaczą sobie to tym, że, że to jest niemęskie, to wynika z jakichś kompleksów tak naprawdę. To wynika z, z braku pewności siebie. A taniec właśnie, to jak zapytałeś, co to daje, taniec jest, taniec wyraża twoją pewność siebie. Jeśli jesteś w stanie zatańczyć, to, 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 to pokazuje, że jesteś pewny siebie.
Mhm.
Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to znaczy, że trzeba popracować nad sobą.
No, jak jeszcze potrafisz dobrze zatańczyć, to też możesz, i to kolejny stereotyp, zaimponować swojej partnerce albo właśnie no, kobiecie gdzieś na jakiejś imprezie, bo się okazuje, że...
Oczywiście, oczywiście um, to, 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 to jest oczywiste i to jest, to nie jest żadna tajemnica, od, od zawsze tak było.
Bo ja mam kolejny stereotyp taki, że pamiętam siebie nawet ze szkoły podstawowej. Ja byłem tym, który generalnie wspierał te filary dyskoteki, żeby w szkolnej, żeby te Ściany i sufit się nie zapadły, tak jest.
Nie zawaliły.
A głównie bawiły się dziewczyny. Myśmy stali i się oglądali i tylko jak były tak zwane wolne Wind of Change i parę innych kawałków, no to, to proste było, to przecież każdy potrafi. <laughs> Znaczy nie, nie świadczy to o mnie dobrze, od razu mówię, ale, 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 no ale no mówię też szczerze, że tak było i mam wrażenie, że, że gdzieś takie nastawienie ciągle jeszcze pokutuje i ci, którzy tańczą, niezależnie od tego w młodym wieku, e, jeszcze w niektórych środowiskach e, no są właśnie, no może nie dyskryminowani, ale gdzieś tak patrzy się na nich przez taki pryzmat, Jezu, ale to jest, wiesz, no lepiej iść właśnie pokopać w piłę, pograć w siatę, porobić coś, po, poganiać z kijaszkami. Ja uważam, że to teraz zdanie pana dyrektora, że można robić i to, i to, i że jedno drugiemu nie przeszkadza.
Właśnie to samo chciałem powiedzieć na samym początku, jak powiedziałeś, że właściwie jedno drugiemu nie przeszkadza.
No.
To jest radio Złote Przeboje. Wanda dziewięćdziesiąt dwa i pięć F M w Krakowie.
Nie wiem, czy nasza dyskusja i rozmowa nakłoni kogoś, by wybrał się w tygodniu na milongę. Takie potańcówki tanga argentyńskiego są organizowane oczywiście w wielu krakowskich klubach. Mam nadzieję, że tak będzie. Ostatnia część rozmowy z Tymoteuszem Lejem już za chwilę, a u nas teraz prasa, informacje kulturalne. Będzie także coś o bieganiu.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Krakowie.